Nazwa Mariawita pochodzi od życia Marii. Generalnie mariawityzm narodził się w ten sposób, że Maria Franciszka Kozłowska pod koniec XIX wieku doznała rzekomych objawień w kościele w Płocku. Cały spór między Kościołem katolickim a Kościołem mariawitów jest o to, czy te objawienia były prawdziwe, czy należało je uznać, czy też nie. Mariawityzm narodził się na początku w łonie samego Kościoła rzymskokatolickiego.
Historia parafii Kościoła Starokatolickiego Mariawitów w Zgierzu rozpoczęła się z rokiem 1906, kiedy to tegoż roku, właśnie 5 grudnia, była rzucona klątwa na mariawitów przez Piusa X. Ówczesny wikariusz tutejszej parafii w Zgierzu, ksiądz Józef Pągowski, wypowiedział posłuszeństwo arcybiskupowi warszawskiemu. Zanim opowiedziało się bardzo dużo wyznawców już mariawityzmu, mianowicie 12 tysięcy Zgierzan. Wówczas Zgierz liczył 15 tysięcy mieszkańców.
Mariawici początkowo działali w łonie Kościoła rzymskokatolickiego, natomiast kiedy już było wiadomo, że do porozumienia nie dojdzie, zaczęły powstawać niezależne parafie mariawickie. Tutaj w tym miejscu, w tym kościele, który widzimy, powstała trzecia na ziemiach polskich parafia mariawicka. Oczywiście odbyło się to w burzliwy sposób. Podczas niedzielnej sumy wikariusz ksiądz Pągowski wystąpił przeciwko swojemu proboszczowi. Mariawici zajęli kościół, proboszcz musiał uchodzić na plebanię, później wyjechał do Warszawy, prosząc o wsparcie władz kościelnych. Natomiast oczywiście kościół był własnością parafii rzymskokatolickiej i do niej musiał wrócić. Dlatego ówczesny proboszcz Roman Rembieliński poprosił o wsparcie władze rosyjskie i siły wojskowe. I w ten sposób mariawici opuścili kościół, ale oczywiście pod eskortą kozacką.
Później władze kościelne musiały w trosce oczywiście o parafian skierować tutaj dodatkowe misje. Trzeba było reedukować Zgierzan. Zgierzanie powoli od mariawityzmu się odwracali, wracali na łono Kościoła rzymskokatolickiego, ale to już jest odrębną, całkiem inną historią. Kiedy kozacy wyprowadzili mariawitów z kościoła świętej Katarzyny, musieli znaleźć sobie nowe miejsce. I takie miejsce znaleźli w kościele przycmentarnym na ulicy Piotra Skargi. Przez kilka, kilkanaście nawet miesięcy zajmowali ten kościół, a jednocześnie odbywały się tam pochówki, niezależnie wiernych kościoła rzymskokatolickiego i mariawitów. I na tym tle również dochodziło do wielu waśni. No. Największa z nich to była bójka właściwie kilkunastu osób, gdzie padły strzały, byli ranni, ostrzelano kościół, ostrzelano wzajemnie dwa kondukty pogrzebowe, wtedy również musieli interweniować carscy żołnierze. I to prawdopodobnie wtedy właśnie ścigany był zarówno żandarm, jak i mariawita i znaleźli się w jednym miejscu chowani przez życzliwego gospodarza. Takich spotkań, takich wydarzeń dramatycznych było wiele, bo pamiętamy, że wtedy jeszcze nie było mowy o dialogu i w żadnym wypadku o porozumieniu w duchu ekumenicznym. Dziś żyjemy w społeczeństwie tolerancyjnym, lecz sytuacja była zgoła inna na początku XX wieku. Mariawitów często nazywano kozłowitami lub mankietnikami. No, kozłowitami oczywiście geneza nazwy pochodzi od Marii Franciszki Kozłowskiej. Ale stąd pojawiało się często podczas procesji mariawickich grupy katolików zdarzało się, że beczały, kiedy widziały taką procesję lub mariawicki pochód. Natomiast drugą nazwą, w takim sensie negatywnym, byli mankietnicy. Mankietnicy pochodziło to od tego, iż kapłani mariawiccy po prostu mieli charakterystyczne mankiety przy sutannach. I stąd taka nazwa również się może pojawić. Ona pojawiała się szczególnie w wydawnictwach antymariawickich, które były powszechne na początku XX wieku. Często mówi się o tym, że mariawityzm był wyznaniem ludzi biednych, ubogich. No i można przyznać w części rację. Otóż to się wiąże przede wszystkim z tym, że mariawici mieli bardzo szeroką akcję pomocy najbiedniejszym. I stąd między innymi szerokie akcje tworzenia piekarni, sklepów, spółdzielni, które miały tym ludziom na tym etapie życia pomóc. Są legendy, które mówią o mariawitach, chociażby jeśli chodzi o Dobrą. W Dobrej istniała piekarnia, do której każdy mógł przyjść i wziąć bochenek chleba za darmo. W Felicjanowie był młyn, z którego każdy mógł wziąć tyle mąki, ile udźwignął. I to są fakty, które pokazują, w jaki sposób też do mariawityzmu garnęli się nowi wyznawcy.
W 1906 roku rozpoczęto budowę nowego kościoła przy ulicy Słowackiego.
Stoimy w miejscu, gdzie ta historia właściwie się zaczęła. Zaczęła się w ten sposób, że w tym miejscu właśnie w 1906 roku mariawici własnymi siłami wybudowali kościół, który stoi za nami. W tej chwili kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Chrystusa Króla. Natomiast kościół, w którym zdarzały się dramatyczne wydarzenia. Twórcą jego był ksiądz Pągowski, który w pewnym momencie odszedł od mariawityzmu i w latach 1923-26 o ten kościół toczyły się regularne wojny, walki. Dość powiedzieć, że ksiądz Pągowski w 1923 roku osobiście wyrąbał siekierą drzwi boczne do tego kościoła po to, aby się do niego dostać, aby go znów opanować.
Obok kościoła zaczęto budować domy, między innymi w których mieściła się szkoła dla dziewcząt i dla chłopców, ochronka, jak również i mieszkania dla kapłana.
W tym miejscu powstał nie tylko kościół, w tym miejscu powstała cała mariawicka dzielnica. Gdybyśmy spojrzeli za kamerę, zobaczylibyśmy trzy kamienice, które wybudowali mariawici, szkołę i właściwie można powiedzieć, że tu w Przybyłowie powstała pierwsza wyznaniowa dzielnica. Dziś kamienice, które mamy, ja mam przed sobą, a Państwo za sobą, były w latach, na początku XX wieku były najnowocześniejszymi w Zgierzu. Najnowocześniejszymi kamienicami w Zgierzu, na Przybyłowie, który był tak naprawdę dzielnicą najbiedniejszą. Teraz ta sytuacja się zmieniła. Natomiast to jest niewątpliwie dorobek ówczesnych pokoleń Zgierzan i przede wszystkim dorobek mariawitów. Miejsce, w którym się znajdujemy, ówczesny proboszcz rzymskokatolicki wybrał na miejsce, w którym ma powstać kościół filialny. I powiem w ten sposób, że mariawici właściwie wykorzystali to miejsce, odkupując plac od Hennesów i w dobrym punkcie, który jak wiemy jest właściwie na wzgórzu, który jest dobrze widoczny, wybudowali własny kościół. W posiadaniu mariawitów był cały pas ziemi, od obecnej ulicy Piłsudskiego aż po cmentarz mariawicki, który znajduje się na końcu osi tego kościoła. To był duży pas ziemi, na nim znajdowały się sad, z tyłu znajdowały się budynki gospodarcze, znajdował się kościół, kamienice, szkoła. Tutaj też były w pewnym momencie herbaciarnia, był sklep mariawicki, były kluby. Mariawici skupili się nie tylko na doktrynie, ale też na szerokiej działalności socjalnej, można by dziś powiedzieć takiej lewicowej. I stąd pewnie też może zainteresowanie moje tym wyznaniem.
Ksiądz Józef Pągowski działał do 1923 roku. Tenże rok jest przełomowym dla tutejszej parafii, bowiem tegoż właśnie roku odchodzi ksiądz Józef Pągowski z grona kapłanów mariawitów. Również mariawici utracili kościół na ulicy Słowackiego.
Mało osób wie, że stoimy w tej chwili przed najstarszym kościołem w Zgierzu. Powstał on w 1906 roku. Tymczasem, gdy obecny kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Katarzyny w swojej obecnej bryle jest kościołem późniejszym. Oczywiście tam wcześniej stały inne budynki kościelne, ale ten, jako budynek murowany, jest w tej chwili najstarszym kościołem w naszym mieście. Z nim wiąże się też pewna tajemnica. Otóż do końca nie wiemy, gdzie ksiądz Pągowski, który ten kościół budował wraz z Mariawitami, jest pochowany. Wiemy na pewno, że w latach 40., kiedy zmarł, został pochowany w nawie głównej kościoła. Później ściana tej nawy została rozebrana i są dwie wersje. Być może jest pochowany nadal w tym kościele, a być może w Częstochowie na grobie swojej matki. To jest jedna ze zgierskich tajemnic, ale po to są historycy, żeby te tajemnice rozwiązywać.
Od 1976 do 1995 roku proboszczem parafii jest ksiądz Ludwik Jabłoński. W tym czasie jego tutaj działalności od 1989 do 1994 jest prowadzona budowa nowego kościoła, w którym właśnie się teraz znajdujemy, a poświęcenie, konsekracja tegoż kościoła odbyła się 10 lipca 1994 roku.
Od 1996 do obecnej chwili proboszczem jest ksiądz Jakub Orzechowski, właśnie we własnej osobie. 18 czerwca 2006 roku parafia obchodziła 100. rocznicę powstania kościoła i zarówno również parafii. Parafia liczy sobie obecnie około 200 wyznawców. Również obok tutaj kościoła znajduje się cmentarz mariawicki. Należy podkreślić, że na tym cmentarzu pochowany jest również jeden z pierwszych kapłanów kościoła mariawitów, Polikarp Kal. Jeżeli idzie o działalność ekumeniczną, przyświeca nam myśl wypowiedziana przez matkę duchową naszego kościoła, świętą Marię Franciszkę, która wypowiedziała takowe słowa. Jak nadzieja w przyjście Mesjasza, Króla, zawiodła Żydów, wiara w dogmaty podzieliła narody, tak miłość zjednoczy wszystkich.